Cześć, witam, dzień dobry. Tym razem przyjechała do nas Yamaha Virago siedemset pięćdziesiąt z zamiany na V T X-a. Pan, który miał ten motocykl, postanowił, że chce mieć większy motocykl, no bardziej prezentatywny, no i przede wszystkim e, dużo droższy. I słuchajcie, motocykl ewenement, bo myślę, że to jest ewenement. jedenaście tysięcy kilometrów przebiegu ma te Virago, które Wam tu prezentuję. Ono jest calusieńkie w oryginale. Jest motocyklem absolutnie bezwypadkowym. Nic nie było na nim ponownie lakierowane. Tak jak wyjechał z fabryki lakierniczo, tak do dnia dzisiejszego jest zachowany. Dodatkowo dołożone jest oparcie dla pasażera, sakwy, sakwy to nówki, gmol, e, zupełnie też nowy, e, szybka również nowa i motocykl, słuchajcie, jest serwisowany w salonie Kawasaki. E, pomimo że niskiej wartości tego motocykla, pan, który był właścicielem, serwisował go w Kawasaki. Jest książka serwisowa do tego motocykla, wpis jest ostatni na dziewięć tysięcy przebiegów z Kawasaki, potem kolejna jest faktura z listopada na zakończenie sezonu, miał zrobiony pełen serwis, czyli filtry, oleje, płyny, nie płyny, jakieś regulacje. To, na to są rachunki, są faktury, paragony do tego motocykla, także tutaj mm, historia jest fajna. Dodatkowo wejdziecie w cepik, możecie sprawdzić historię tego przebiegu tego motocykla. I słuchajcie, na domiar, na dowód tego, że ten motor miał taką, taki, a nie inny przebieg, motocykl miał z przodu jeszcze dwa dni temu założono fabrycznie nową oponę. E, źle mówię, <laughs> pomyliłem, fabrycznie nową. Miał jeszcze fabryczną oponę z przodu, czyli na tej, której wyjechał o, z, z A S O. Z A S O w dziewięćdziesiątym szóstym roku. My tą oponę do wglądu mamy. Teraz w tej chwili założyliśmy nowisieńką oponę, no bo tak naprawdę ze względu na wstyd sprzedawać z taką oponą, ze względu na bezpieczeństwo zmieniliśmy tą oponę, natomiast pan, który nam sprzedawał ten motocykl, zamieniał z nami, mówi, to jest idealny dowód. Do, czyli są paragony, jest książka serwisowa, jest cepik, no i mówię, ta przednia opona to jest no wspaniały dowód. Co tutaj więcej? A, jeszcze jest założony tutaj taki ładny piórniczek. I teraz tak, tarcze hamulcowe, słuchajcie, nie mają żadnego najmniejszego rantu. Są w stu procentach fabryczne, nigdy nie zmieniane, co nawet widać, zobaczcie po tych śrubach, że tutaj jeszcze nikt nigdy od nowości nie wkładał e, żadnego imbusa. Ładny, czysty zacisk, zawieszenie nigdy nie odświeżane, jest ono fabrycznie pokryte bezbarwnym lakierem i takie wysatynowane. No, dla kogoś, kto ma pojęcie minimalne o motocyklach, no to już jest idealny dowód na potwierdzenie tego, co mówię. Szybka do motocykla, e, fajna, chroniąca przed wiatrem, zbiornik w pełnym oryginale, no wszystko jest tutaj takie naprawdę ładne, mimo że nie jest to motor, który bym określił, że jest stan idealny, bo znajdziemy jakieś takie drobne rzeczy, zobaczcie, takie tutaj ze starości, czy takie coś tutaj znajdziemy, ale Naprawdę szacun dla motocykla, który ma taki niski przebieg. Co więcej, słuchajcie, kanapa nigdy nie obijana, fabrycznie pokryta materiałem, nigdzie nie jest pęknięty, nadpęknięty, tutaj na tych zgrzewach nigdzie nie jest nad, jakiś, nie wiem, rozchodzący się. No to też ewidentny dowód na ten przebieg tego motocykla, na tak niski przebieg. Gumka, zobaczcie, jak wygląda tutaj, czy te podnóżki, one nie mają śladu zużycia, no bo ten motocykl jest fenomenem. E, tutaj zawsze pytacie o to, to jest idealne, pomimo że teraz zaczął tutaj padać deszcz nam, ale tutaj jest wszystko idealne. Zobaczcie na zbiornik, pan jeszcze taki dbający, zatankowany po sam tam korek ten zbiornik. Eee, no co tutaj więcej mogę wam powiedzieć? Oczywiście motor możemy wysłać w dowolne miejsce w Polsce, niezależnie od ilości kilometrów. Mamy takiego kuriera, który za kwotę siedemset złotych przewiezie wam motor pod wskazany adres. Tak? Tak jest fabrycznie, w każdym jednym z P A W wygląda, więc nie zadawajcie pytań, jeżeli ktoś tam mniej doświadczony jest w motocyklach. Co więcej, jeżeli interesuje Was system ratalny, to na taki motocykl możemy ten system ratalny Wam pomóc załatwić. Nasz kolega Roman, koleżanka Kamila ten system ratalny was, e, przez niego Was przeprowadzą. Tak naprawdę jednym konkretnym telefonem e, e, możemy to wszystko załatwić. Co więcej, e, tą relację tworzę na YouTube, pod nią wrzucę link do ogłoszenia. Klikniecie w ten link, wyświetli Wam się ogłoszenie na portalu Otomoto. Ja ten portal polecam, bo tam na tym portalu jest trzydzieści pięć bardzo szczegółowych zdjęć tego motocykla. Na O L X również to ogłoszenie będzie widnieć, ale tam jest pięć czy siedem zdjęć tylko i wyłącznie dostępnych. Więc szukajcie po prostu, jeżeli musicie, to wbijcie po prostu otomoto kropka p l, miejscowość Iława, warmińsko-mazurskie województwa, dokładnie Karaś, bo to jest pięć kilometrów od Iławy, tam się znajdujemy. Telefon do nas to pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy. Dzwońcie, pytajcie. Z drugiej strony zawieszenie również nigdzie nie jest odbite, nigdy nie odświeżane, fabryczne. Tarcza fabryczna, żadnego najmniejszego rantu. No ładne, czyściuteńkie koła. Zobaczcie, jak kolektor wygląda. E, tutaj ten fajny gmol z kwasiaka, gdyby kiedyś komuś coś tam miało się przydarzyć. Tu takie delikatne też widzicie, łuszczenie się dekielków. Te dekielki są dostępne na Allegro, jeżeli komuś to przeszkadza, można je bez żadnego problemu zmienić. Silnik chodzi płynnie. O, tu macie Kłodawa, tu był serwisowany Kawasaki Kłodawa. No, przy tej wartości motocykla jestem sam zaskoczony, że ktoś wstawił e, tam pojazd, no ale może to i fajnie. Na pewno do na przysz-, przyszłego nabywcy fajny to jest atut, mm, e, że ktoś jeszcze taki motocykl, tak powiedzmy, e, niedrogi, serwisuje w Kawasaki, no bo jednak te ceny w autoryzowanych serwisach są znacznie, znacznie droższe. Dobra, cykniemy, odpalimy, e, damy mu trochę ssania.
Także on miał tutaj wszystkie serwisy, wszystko robione, słuchajcie, w Kawasaki na, są paragony, faktury, no i motor wygląda naprawdę świetnie. Pomimo swoich lat, no bo to jest motocykl, który ma trzydzieści lat zaraz, no naprawdę szacun dla tego, kto go... Znaczy, to słuchajcie, to zrobiło to, że motocykl był w fajnych warunkach przechowywany, no i ten znikomy przebieg, no bo jedenaście tysięcy, naprawdę jestem pod wrażeniem. Także motocykl w tej chwili pali na dotyk, chodzi bez żadnych zastrzeżeń, nie wymaga żadnych napraw, regulacji. Zupełnie nowa opona, która nie przejechana, ma nawet jednego metra, bo jest świeżo założona, stara do wglądu, fabryczna, dam ją w gratisie na pamiątkę, że ten motor e, tak się uchował jeszcze na, na swoich oryginalnych oponach. E, Kraj pochodzenia, ten pan mówił, że to był motocykl, który pochodził z Belgii albo Holandii, o ile pamiętam. E, dobra, dwa razy przegazujemy, ja wam pokażę, jak tutaj wszystko działa. Płyny, zobaczcie, hamulcowe, jak nowy. No był serwisowany, był motocykl dbany pod tym kątem, więc tutaj się nie przejmujcie. A, jeszcze dodam, jak wam się na postoju z ciekawości zapali ta kontrolka tutaj oleju, nie wpadajcie w panikę, wyprostujcie motocykl, ona się zapala, to jest kontrolka poziomu oleju. Jeżeli się zapala, to znaczy, że motocykl ma, może być troszeczkę za mało oleju, albo stoi na bocznej stopce, bardzo często to się zapala. Na centralnej stopce się to nie zapali. To taka ciekawostka, bo nieraz już sprzedawałem Virago i ktoś potem zadał mi takie pytanie, czy nawet kiedyś widziałem na forum, ktoś zadawał pytanie, że na bocznej stopce mu się zapala. Normalna rzecz, normalny objaw. Wyprostujesz motocykl, e, poziom oleju, czujnik złapie i będzie ok. Także pamiętajcie, że tutaj nie ma czujnika ciśnienia oleju, tylko czujnik poziomu oleju. Na centralnej stopce ten czujnik nigdy nie powinien się zapalić, gdy ten poziom jest prawidłowy. To taka ciekawostka. Także naprawdę świetna maszyna, świetnie wyglądająca, może nie nowa, może nie idealna, ale myślę, że stan yy, bardzo dobry tego motocykla jak najbardziej pasuje do tego egzemplarza. Przede wszystkim fajnie doposażona, bo i macie szybę, sakwy, oparcia, nową oponę, mol, jakiś piórnik, no wszystko, co motocykl powinien mieć, to ten motocykl ma i świetnie dodatkowo wygląda, plus ten przebieg tego motocykla to jest po prostu coś niewiarygodnego. <laughs> Bo dla mnie to też jest zaskoczeniem, gdy nam pan powiedział, jaki przebieg ma ten motocykl. Pojechaliśmy na miejsce, zobaczyłem tarcze hamulcowe, no i ta opona z przodu, nie miałem żadnej wątpliwości. Myślę, że każdy tutaj nie będzie miał wątpliwości. Dodatkowo mówię, ta historia jest potwierdzona, ten serwis jest potwierdzony, ten przebieg jest potwierdzony, więc tylko i wyłącznie przyjeżdżajcie, pytajcie, oglądajcie, róbcie jazdę próbną, no i kupujcie, bo te Virago naprawdę jest świetne. Dodatkowo, co mogę powiedzieć, pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy to telefon do naszej firmy, do firmy mieszczącej się w miejscowości Iława, dokładnie pięć kilometrów Pod, od tej miejscowości, więc serdecznie zapraszam, dzwońcie, pytajcie, atakujcie, bo motocykl naprawdę świetny. Wydech, układ wydechowy też jest akcesoryjny, więc on ładnie pracuje, troszeczkę bardziej basowo niż oryginalny. Eee, to też fajna, fajny gadżet, e, który w tym motocyklu mamy. No i dodatkowo pełen kocioł paliwa, więc na kołach wracać można śmiało przez pół Polski. Także serdecznie zapraszam do Iławy pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy Virago siedemset pięćdziesiąt, dziewięćdziesiąty szósty rocznik, jedenaście tysięcy przebiegu potwierdzonego. Dzięki, pozdrawiam, cześć.